Konferencję naukową Camino Polaco zaszczyciło wielu profesorów z Torunia oraz ośrodków naukowych z całej Polski.
Prowadziliśmy badania na ten temat, stąd dzisiejsza prezentacja tego akuratnie tematu jest bardzo wdzięczna. Skąd mieszkańcy Podkarpacia dowiedzieli się o szlaku? Czy tym szlakiem żyją? Jak ten szlak w przyszłości będzie wyglądał i jakie są perspektywy otwarcia tego szlaku na granicę wschodnią na terenie Ukrainy?
I moim zadaniem już od kilku lat, jak jeżdżę na konferencje poświęcone świętemu Jakubowi, jest pokazywanie, jakby odsłanianie różnych przejawów kultu świętego Jakuba Większego, począwszy od średniowiecza po współczesność.
Całe naukowe przedsięwzięcie zwieńczyła msza święta w kościele świętego Jakuba oraz przemarsz Camino Polaco sprzed toruńskiej świątyni ulicą Wola Zamkowa, bulwar Filadelfijski, przez most Piłsudskiego, ruiny Zamku Dybowskiego, aż do Cierpic.
Tworzymy Bractwo Świętego Jakuba właśnie w Małopolsce, które zrzesza około 50 osób. No i podobnie jak tutaj właśnie w Toruniu zajmujemy się tymi drogami Świętego Jakuba w Małopolsce. Opiekujemy się szlakiem drogi małopolskiej z Sandomierza do Cieszyna. No i staramy się pomagać pielgrzymom w tym wędrowaniu.
Dzisiaj to akurat dlatego, żeby przyjemnie spędzić czas, przede wszystkim z ludźmi, bo ludzie są najważniejsi, a po drugie wybieram się oczywiście w wakacje na szlak, jeszcze nie zdecydowałam, czy portugalski, czy drogą północną, bo jeden mam za sobą.
Ja przeszedłem szlak już do Santiago i Saint-Jean-de-Pied-de-Port, tam 800 km w 2012 roku. No i Jakub tak po prostu ma do siebie, że on tak jak złapie, to wtedy nie odpuszcza.
Toruńskich pielgrzymów szlakiem Camino Polaco poprowadził Henryk Miłoszewski, współautor całego kujawskiego szlaku.
Prowadzimy ją na odcinku z Torunia poprzez właśnie miejscowości Małą i Wielką Nieszawkę, można powiedzieć, że skolonizowane przez Menonitów, do Cierpic i dalej przez Puszczę Bydgoską, do Gniewkowa, a następnie później przez Kujawy, aż do Trzemeszna, czyli tam, gdzie kończy się ten południowy odcinek szlaku.
Tym razem pielgrzymujący fragmentem szlaku świętego Jakuba z Torunia mieli do pokonania 14 kilometrów, zwiedzając po drodze ciekawe historycznie obiekty, takie jak ruiny Zamku Królewskiego Dybów, Twierdzę Pruską czy zbór menonicki. Drogę pokonali w ciągu 3,5 godziny.